A więc po 3 godzinach wyprawy znajdujemy się w takim oto lesie, niedocenianym przez większość ludzi, a naprawdę świetne miejsce na wyprawę, na ognisko, a nie tylko ognisko, mniejsza o szczegóły z przeszłości kobietami. A w każdym razie po 3 godzinach marszu w końcu ruszyliśmy w dzicz. Oczywiście zgubiłem znajomych, ale to norma. Przynajmniej nie przeszkadzają, a i piwem się nie trzeba dzielić. Też mają swój własny prowiant, ale wiadomo, jak to życie to życie. Życie pisze scenariusze, tak. Ogólnie jesteśmy prawie w środku lasu. Wiele imprez się tu wydarzyło, tyle wspomnień, miliony wspomnień z tym miejscem. Troszkę się tu pozmieniało. No i właśnie ogólnie jesteśmy w miejscu, które ma 1001 noc wspomnień. No ale wiadomo, jak to bywa. Oczywiście jacyś ludzie. Dawniej tu nie było takiego tłoku. No a teraz powstało coraz więcej zabudowań w okolicy. Oczywiście centrum handlowe też, Bonarka. Także ludzie tutaj idą nie tylko wypić piwo, tak jak ja teraz, powspominać lata młodości, ale też i z psami, i z dziećmi. No cóż, tu pozdrawiam 3 moje byłe, które tutaj łaziły ze mną, opalały się i nie tylko. No i oczywiście kumpli, z którymi tutaj niejedno ognisko było przecudowne, ale będzie więcej. W tym roku ogólnie ruszamy właśnie z sezonem grillowo-ogniskowo-imprezowym. Także myślę, że nawet będziemy takie mocarne ekipy jak dawniej montować po 70 osób i więcej. Oczywiście apeluję do wszystkich, sprzątamy po sobie. Pełna kultura. Można wypić, można zabalować, można robić wiele różnych głupich rzeczy, mądrych i głupich. Ale najważniejsze, jak przyszedłeś, tak zostaw las. Pierwsza zasada, podstawowa u mnie. Możemy balować do białego rana nawet, ale nawet i kilka dni. Ale sprzątamy po sobie. To jest podstawą. O, na przykład tego miejsca tutaj nie było. Nie pozdrawiam ludzi, którzy zostawili to.
Trochę rozsądku. A raczej dużo rozsądku. Jesteście debilami po prostu, jeśli zostawiacie taki syf w lesie. Już nie mówię, że jakieś zwierzę się skaleczy na rozbitej butelce, ale jak to wygląda? Jakbym miał teraz to melanżować, to już wolę iść w krzaki. Dobra, miejscówka spoko. Ale ten syf mnie odraża po prostu, aż cofa. Także nie polecam, nie popieram jak najbardziej. A, słychać pieska. Taka bardzo miła pani z pieskiem jest. W sumie może zagadam nawet do niej w końcu. Po rozstaniu z byłą trochę już minęło, odczekałem, odchorowałem, jak to mówią, po męsku. Więc można to zmienić, ale nie wiadomo, czy jest wolne. Wolę nie ryzykować zresztą w ciemno. No i kolejne pamiętne miejsce, górka, która troszeczkę strasznie zarosła. Pamiętam, jak tutaj kiedyś na święto rękawki też była fajna imprezka we dwoje. Potem doszli znajomi, co się przerodziło w małą imprezkę. No i też tutaj pierwszy raz w życiu się całowałem. Także mega pamiętne miejsce. Urodziny też tu urządzałem. No to tak raz, jak to mówią, zdrowie za tych, co nie mogą, no i za tych, co tu nie ma, a powinni być. Ale to zmienimy jeszcze. Oczywiście jest problem, nie ma czym otworzyć piwa. Co robimy, jeśli nie mamy zapalniczki, którą można otworzyć piwo, albo otwieracza? A proszę bardzo. Tutaj mamy taki ładny kamyczek. I na tym kamyczku ładnie otwieramy piwko. Także na tym kończę ten dokument. Jakże historyczny, wspomnieniowy. Jeszcze szybkie ujęcie wokół, jak wygląda okolica. Piękne sosny u góry. Dąb, sosny. Jest fajnie. Zdrówko. Do zobaczenia później.